Dzień dobry, Koziorożcu. To czytanie dla Ciebie na miesiąc marzec 2023. Witam Cię serdecznie. Cieszę się, że jesteś na moim kanale i oglądasz ten filmik. Zobaczymy, jakie, może tak, zainspiruj się tym czytaniem, tak? Weź z tego czytania to, co najlepsze. Pamiętaj, że to Ty podejmujesz decyzję tak ostatecznie i wygrywasz z tym życiem, tak? Ważne jest działanie, ważne jest stawianie sobie celów i realizowanie ich, bo bezczynność nie doprowadza nigdy do niczego, tak? Więc zobaczymy, jakie energie będą Ci towarzyszyły w miesiącu marcu. Zaraz przełożymy karty i zobaczymy. Trzeba działać, tak? Po prostu trzeba działać. No i zobaczymy, co tu mamy w tle, jakie energie, zwycięstwo, tak? Odbierz nagrodę, popraw, co nie działa i rusz po stabilność. A więc takie energie mówiące o właśnie komunikacji, o tym, żeby ruszać po stabilność finansową i poprawić, tak, to, co nie działa. No dobrze, z jaką energią wchodzisz do miesiąca marca? Mamy już ten miesiąc, ale zobaczymy. Bogini stabilności, królowa denarów, tak. Przeszłość. Przeszłość, co na myśli, siódemeczka kielichów. Teraźniejszość, emocje, tak, 5 denarów. No i przyszłość działania, tak, paź denarów i karta rada. 9 denarów. No, mamy tutaj bardzo dużo, zarysowały nam się denary, tak jak w większości znaków w tym miesiącu marcu. Ale to, co odchodzi do przeszłości, to to, że nauczyłeś się marzyć, nauczyłeś się myśleć, tak, o tym, czego pragniesz. A wchodzisz z tą energią, tak, taka energia ogólna, to jest taka energia osoby bardzo pracowitej, osoby zamożnej, w sensie takiej, która trzyma tą stabilność finansową w ryzach, tak? Potrafi zarządzać tymi finansami. Jest to energia bardzo taka rozumna i z taką energią właśnie wchodzisz do miesiąca marca, tak? To, co odchodzi do przyszłości, tak jak już powiedziałam, nauczyłaś się marzyć, nauczyłaś się Myśleć o tym, co jest dla Ciebie ważne, to, czego byś chciał w życiu, chciała. A teraz zmagasz się z tym, żeby wyjść z deficytów i z tą energią właśnie królowej denarów wchodzisz, tak? Ty musisz ruszyć po tą stabilność. Zobacz, drogi koziorożcu, wyjdź z deficytów, wyjdź z deficytów takich finansowych, wyjdź z deficytów emocjonalnych, z tą pewnością siebie, tak? Ty ruszasz po tą stabilność. Zobaczymy, dlaczego nam się pojawiła ta karta 5 denarów. Bo ty nie widzisz pewnych rzeczy, pewnych rozwiązań, tak? Jesteś w takiej stagnacji troszeczkę, drogi koziorożcu. Musisz ruszyć po tą stabilność, do czego zaprasza cię właśnie ta iskierka, tak? Stabilności, z wielką taką radością i pewnością siebie, tak? Rusz po tą stabilność, rusz, bo ta energia jest taka jeszcze nieokrzesana, ale ty jeszcze nie wiesz, jak za to się zabrać. Ale najpierw, tak, ty, zobaczymy, ja odłożę sobie tą kartę, ty ruszasz po tą stabilność, właśnie znajdując własną enklawę, znajdując miejsce, w którym ty się będziesz dobrze czuł, będziesz się rozwijał, będziesz mógł się spełniać. Takie miejsce jest ci potrzebne i to będzie ta twoja iskra, tak, stabilności, gdzie ty później rozpalisz ten ogień, tak, i wejdziesz tą dziewiątkę denarów, czyli takiego spełnienia, tak, spełnienia finansowego. Piękna karta. I ty naucz się nagradzać siebie za każdy twój mały sukces, za każdy twój mały sukces, który za każdy może cel, który doprowadzisz do końca, zrealizujesz go, nagradzaj siebie, tak? Nagradzaj siebie za to. Wejdziesz wtedy tą energię takiej pewności siebie i wolności, że tak powiem, tak? I wolności. No same mamy tutaj i iskrę stabilności, jest źródło stabilności, posłuchaj, jest z tą energią boginią, ty jesteś naprawdę jak taki wamp, który idzie po tą stabilność finansową w marcu. Bardzo dużo znaków miało właśnie te karty denarowe, tak? I daj myślom relaks, daj myślom relaks, bo ty boisz się, że ty nie wyjdziesz z tych deficytów, jakie masz. Ty wyjdziesz z tych deficytów, ale ty musisz zacząć planować, zacząć układać sobie plan, tak? I ty wyjdziesz z tych deficytów. Nie bój się marzyć, nie bój się marzyć, bo marzenia się spełniają, ale żeby się spełniały, trzeba działać, tak? Trzeba działać i je realizować. Bo zobacz, jest w tobie moc. Jest w tobie moc, ty pożądasz tego spełnienia, tego właśnie takiego, tej stabilności finansowej. Ty tego pożądasz i odnajdź w sobie tą moc, tą siłę, bo ona w tobie drzemie, tą pewność siebie. Jesteś silną osobą i ta energia będzie ci towarzyszyła w marcu, więc wykorzystaj ją, tak? Wykorzystaj ją, proszę bardzo. I cesarzowa przy tym.
I cesarzowa, przy tym karta cesarzowej. Jesteś piękną kobietą, zadbaj o siebie, tak? W tym wszystkim bądź zadbaj o siebie właśnie fizycznie, tak? No, każda kobieta wie, jak o siebie dbać, więc poddaj się temu i realizuj. Postaw sobie taki cel, że miesiąc marzec, wiosna, kwitną kwiaty i ty też zakwitasz, tak? Zakwitasz razem z tym przyjściem wiosny. Stajesz się pełna właśnie mocy pożądania, miłości, otwierasz się po prostu na życie, tak, od nowa i wychodzisz z tych deficytów finansowych, ponieważ dostajesz takiego kopa energii, tak? Ta energia cię rozpiera i ty masz chęć do działania. Ty masz chęć do działania wraz z przyjściem tego właśnie i proszę, Królowa Kielichów, energia bardzo takiej bogini wolności, wrażliwości, opiekuńczości, tak? W tobie budzą się te emocje. W tobie naprawdę budzą się wraz z przyjściem tej wiosny takie emocje, które sprawią ci dużo radości i poczujesz się dobrze sama ze sobą, tak, drogi koziorożcu. I w tym wszystkim, tak, trenuj cierpliwość. Ten miesiąc jest długi, trudny, tak, ale dla ciebie, ale ty pokonasz wszystkie trudności, trenując cierpliwość, będąc w takiej właśnie cierpliwości. Ja jeszcze tu muszę wyjąć energię do tej, proszę, proszę bardzo, dziesiątka mieczy, któryś ze znaków też miał. Kończy się ten trudny dla ciebie czas. Kończy się ten trudny dla ciebie czas tych złych myśli. Ty otwórz się na te zmiany. Właśnie na te zmiany, moja kochana, otwórz się na te zmiany. Ta dziesiątka mieczy, tak, mówi o naprawdę trudnych przejściach w twoim życiu, o trudnym, trudnym takim etapie w twoim życiu, gdzie ty już dochodzisz naprawdę do ściany, te twoje myśli, to jest jakaś już obsesja, ale ty, proszę bardzo, bądź racjonalna w tym wszystkim, naucz się stawiać granice i wyrusz w drogę. Także proszę, ten twój zły etap w życiu kończy się, tak? Kończy się naprawdę. Ta energie będą się przeplatały, ale ty musisz pracować nad sobą. Musisz pracować nad sobą i zacząć widzieć więcej. Nie ograniczaj się. Nie ograniczaj się. Ja wiem, że te 10 mieczy to trudna energia, która właśnie zakańcza ten trudny cykl, tak? Ty zacznij widzieć więcej i otwórz się na zmianę. I otwórz się na zmiany. Ja chciałabym dobrać jedną kartę, taką właśnie, jedną energię do 10 mieczy z innej talii, tak?
Proszę bardzo. Wieża. Ta dziesiątka mieczy pokazała się, bo coś tutaj runie, coś, na co nie będziesz miała wpływu, coś, co musi się zakończyć, tak? Coś, z czym ty walczyłaś i nie miałaś siły tego zakończyć, zakończy się samo. Być może nie w taki sposób, jaki ty będziesz oczekiwała, ale ty nie potrafiłaś czym skończyć i to się zburzy samo, tak? I ty zaczniesz, zaraz zobaczymy, proszę bardzo, jeszcze raz, Królowa Denarów. Przepiękna energia. Ty zaczniesz budować od nowa, z tą pewnością siebie. Przepiękna karta, naprawdę. Zaczniesz budować od nowa tą swoją stabilność finansową. Zobaczymy jeszcze, jakie słowa mocy dla Ciebie płyną z afirmacji, drogi koziorożcu. Zobaczymy. Każdego dnia coraz bardziej otwieram ramiona swojej duszy i serca na wolność. No właśnie, pokazała nam się tutaj królowa kielichów, tak? Czyli taka bogini wolności, tak? Bądź w tej energii opiekuńczości, radości. Niech te 10 mieczy otworzy Cię na zmiany, niech to wszystko już właśnie ten przełom taki w Twoim życiu nastąpi i się zakończy. Coś, z czym Ty nie potrafiłaś skończyć, tak? I każdego dnia coraz bardziej otwieram ramiona swojej duszy i serca na wolność. Życzę Ci, drogi koziorożcu, wszystkiego co najlepsze. Trzymam za Ciebie kciuki i pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.